Witajcie widzowie, zanim zaczniemy ten film, muszę wam coś powiedzieć, ponieważ nie zauważyłem jednej rzeczy i przez jakieś 60% tego filmu jakoś tak nie ma dźwięku z gry i nie ma muzyki. Co prawda muzykę zapewne dodam w montażu, bo to jest jedyne, co mogę zrobić. Z dźwiękiem z gry nie będę już kombinował, bo no byłoby to praktycznie nierealne, bo przez to, że wczoraj streamowałem, używam takiego programu, w którym mogę wyciszyć daną ścieżkę dźwiękową, czyli na przykład mogę puścić samą muzykę, a dźwięki z gry wyłączyć. No i przez to, że wczoraj streamowałem, zapomniałem sobie po streamie ustawić tak, żeby mieć przygotowane dzisiaj pod nagrywanie i nie było dźwięku z gry, zapomniałem o tym całkowicie, więc muzykę dodam w montażu, ale no głosu z gry przez jakiś czas nie będzie, więc mam nadzieję, że nie będzie to aż tak duży problem. Później ten głos będzie, no i jutro w następnym odcinku już na pewno będzie, więc teraz będę tego pilnował, bo totalnie o tym zapomniałem, więc wybaczcie. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Lecimy z kolejnym turniejem i dzisiaj wrócimy do zamków Wesoła, ponieważ tak ostatnio się zastanawiałem, jak wyglądałby turniej, jak w ogóle te zamki poradziłyby sobie w momencie, w którym dałbym tym botom 0 złota na starcie. Tak jak ostatnio robiliśmy turniej na przykład, gdzie było mało surowców i gdzie było jeszcze 1000 złota tylko na starcie, widać było, że niektóre boty mogły coś zmienić. Wesoła zamki głównie testowaliśmy chyba właśnie na 40 tysiącach, więc ciężko powiedzieć, jak te boty, które boty mogłyby tam się lepiej pokazać właśnie, gdyby ta ilość złota była bardzo mała. Więc tak sobie dzisiaj zrobimy, dajemy małą ilość złota, wyświetlam wam wszystkie pary, które się wylosowały i teraz wybierajcie sobie, na kogo typujecie. Ja będę standardowo szedł w Wezyra. Co prawda trafił on na niełatwego przeciwnika, ogólnie te dwa pierwsze pojedynki trafiły się dość mocne już na samym starcie. Pierwszy mamy tak Wilka i Opata, dobra, 0 złota jest, wszystko jest, mapa dobra, zaczynajmy. Prędkość trzeba zwiększyć po ostatnich odcinkach.
Do it! Just do it!
Przez chwilę myślałem, że zapomniałem, że jest 0 złota na chwilę i mówię, chyba zamków nie wgrałem, nic nie budują. Ale wszystko jest. No i zobaczymy, czy teraz taki wilk, który na przykład w miarę ma dobre jednostki, ma dużo patroli, nie jest tak łatwo się do niego przedostać, potrzeba tam paru ataków, czy teraz będzie taki dobry, czy inne boty też się pokażą z tej dobrej strony, czy jednak to złoto wpłynie na to, że będą bardzo łatwe do pokonania, czy takie inne boty słabsze będą mogły ich przyraszować, coś im poniszczyć, popodpalać, zobaczymy. Opat wyruszył pierwszy z atakiem, tym pierwszym, no już nic nie zrobi raczej, bo wilk też zaczął jednostki rekrutować, już coś tam na wieżach ma. Więc czekamy. Ataki są ustawione na te duże, bo tak przeważnie też robiliśmy, że mimo tego, że było mało złota na starcie, to ataki normalnie były właśnie tak, miały się zwiększać tak jak zawsze, czyli będzie teraz następny około 600 do 800 jednostek zapewne. No opat jak to opat, zobaczcie, robi sobie dobrą przewagę. Co prawda ten opat nie ma zbrojnych i pikinierów, to też trzeba pamiętać, że on tutaj ma pałkarzy, więc to też tańsza jednostka i na razie o 300 coś tam jednostek wyprzedził. Może będzie mógł zrobić jakąś przewagę. Mamy też atak od razu.
Wilk jak dozbiera, to później może mieć też opat kłopoty, ale opat na pewno zacznie sobie zbierać więcej tych pieniędzy. Teraz z podatków uzbiera. Kolejną armię na pewno zrobi. No wydaje mi się, że opat mógłby zasypać. Będzie miał ciężko, żeby ten zamek podbić. Nie będzie miał łatwo. Dużo patroli, dobre jednostki, ale pałkarze czy łucznicy nie za bardzo będą w stanie tutaj tak łatwo podejść, ale opat, mówię, może robić co chwilę te ataki, będzie miał dużo pieniędzy, więc może w końcu udałoby się albo przyblokować, albo zrobić na tyle strat, że już wilkowi będzie ciężko się odbudować. Zobaczymy. Tu zaraz nie będziemy mieli jakiegoś timingu. U opata 1000 jednostek, u wilka 920, jest kolejny atak opata i zobaczcie, opat teraz trzyma jakieś 16 tysięcy. Więc z nim naprawdę nie będzie łatwo. Tak jak się ta walka zacznie przedłużać i na przykład opat się wybroni z ataku wilka, no to później może nie będzie mógł coś zrobić. Tylko nawet ciężko jest cokolwiek poniszczyć. Tutaj Vesow zabezpieczył wilka w ten sposób, że niekoniecznie ma dużo obrony w zamku, co jest fajne, ale za to ma obronę tutaj przy kamieniołomach, przy farmach. To jest też bardzo fajne i sprytnie zrobione, że wilka nie będzie tak łatwo przyblokować, bo ciężko mu w ogóle tam podbiec i poniszczyć coś. Okej, 300 jednostek, 960, trzeba odliczyć troszkę na obronę, ale byłaby tu szansa chyba pokonać nawet opata. Co z tego, że ma 24 tysiące, jak tu wychodzi dobra kontra. Oho. Tu jest jakiś olej, czy tutaj jest jakiś ratunek? Nie ma ratunku. Wchodzimy do kolejnego pojedynku, w którym zmierzy się Fryderyk i Wezyr. Wezyr, liczę na ciebie. Wiem, że ty masz wolne starty, tym bardziej jak masz mało pieniędzy. Liczę, że Fryderyk też będzie miał bardzo wolny start. Dobra, oni to się nie ruszają. Dobra, Wezyr, ja wierzę. Nie masz łatwego przeciwnika, ale dałeś radę w którymś turnieju pokonać wilka, to z Fryderykiem też powinieneś dać sobie radę. To na razie jak się tak patrzy na te pieniądze czy na jednostki, to się nic tutaj nie rusza. Dobra, u Fryderyka coś zaczęło. U Wezyra na razie jest kompletna lipa. Jakby zaraz przyszedł ten mały atak, to jeszcze będzie... Czy ty się zblokowałeś? Przecież tutaj żadne jednostki nawet do ciebie jeszcze nie podeszły. Nie mów, że Wezyr ma tak wolny start. Zobaczcie, on nie ma jedzenia. On ma dużo tutaj pszenicy, ale nie ma nawet młynu. Jak Wezyrowi dasz 0 golda, on tak źle stawia te budynki. To mi nawet Osioł kiedyś tam mówił, że on ma tak ustawione w plikach źle, że on robi najpierw chyba same te piekarnie, ale w ogóle młynu nie stawia, czy jakoś tak. I właśnie teraz był tego dowód. Dobra, kolejny pojedynek to mamy Emira i Wieprza. Ja już będę wiedział, że Wezyra nie będę typował, gdy jest taka walka, gdzie ma się mało pieniędzy czy mało surowców, bo to się nie opłaca. Będę musiał iść w drugą ulubioną postać, czyli w Ryszarda.
Bo Wezyrowi ewidentnie przez to, jak on jest ustawiony, nie idzie za dobrze. Wieprz prawie że już rozbudowany, jeszcze mu tylko wież brakuje. Jak tam u Emira, bo Emir też ma dość duży zamek, ale widać, że sobie radzi. Jeden i drugi radzi sobie dobrze. No, Emir będzie miał przewagę w ataku, bo będzie miał zbrojnych, wieprz raczej tylko pałkarzy, bo tutaj nawet pikinierów nie będzie miał. Ale w obronie powinien wieprz sobie radzić lepiej. Ten ma plus do ataku, ten ma plus do obrony. Przewagę w jednostkach widać, że ma wieprz, ale Emir ma 5000. Emir po trochę zbiera te pieniądze. Zobaczcie, mimo że tutaj jednostki wzrastają powolutku, to tutaj pieniądze też rosną. Jest i atak wieprza. Zobaczmy, co tu się wydarzy. No ten atak nie powinien cokolwiek zrobić na razie. Jakieś straty tam zadał, troszkę przyblokował, no ale Emir ma cały czas pieniądze. Wieprz tam 6-7 tysięcy uzbierał. Też sobie coś zrekrutuje. Ciężko powiedzieć, co tu wygra, szczerze. Mamy atak Emira, ale przed chwilą widziałem, że Emir miał aż 20 tysięcy. Dopiero jak uzbierał 20 tysięcy, to zaczął więcej jednostek rekrutować i szybciej zaczęły mu te pieniądze spadać. Więc Emir sobie tą gospodarkę tam ładną zrobił, skoro jest w stanie uzbierać 20 tysięcy i w międzyczasie powoli rekrutować. Jak będzie, to z taką przewagą pieniędzy Emir naprawdę może temu wieprzowi coś zrobić. Atakuje wieprz zaraz po ataku Emira, 490 jednostek u Emira. No wieprzowi będzie ciężko przez to, że Emir trzyma pieniądze i nawet jak ruszy z kontrą, to zawsze tych pieniędzy będzie. O blokadę będzie ciężko, jednostek zapewne coś też zrekrutuje. No i wieprz może mieć przez to problemy. Mówię, tu i jeden i drugi będzie miał problem z pokonaniem się. Jest i atak wieprza, 1200 jednostek miał i 1200 też ma Emir, więc jak Emir by się dobrze wybronił i nie otrzyma dużo strat od wieprza, to byłaby fajna kontra. To jest chyba jedyna szansa na to, żeby Emir mógł coś zrobić, bo jak tam będzie dużo kuszników, to Emirowi też będzie ciężko podejść. Ale widzę, że już ponad 150 jednostek stracił, już nawet ponad 200. Ci kusznicy też robią robotę, no i ciężko będzie tutaj na razie z kontry zaatakować, bo u wieprza jak będzie 400 czy 500 jednostek, to Emir raczej się nie przebije. Emir musi zaatakować z kontry i to samo musi zrobić wieprz i jednemu i drugiemu ciężko. Mamy atak Emira, ale wieprz zdążył zrobić 790 jednostek i szczerze powiem wam, wydaje mi się, że wieprz powinien to wygrać. Może i Emir miał przewagę w złocie, ale ciężej będzie mu się przedostać. Wiemy, jak dobrze kusznicy potrafią się z tej siedziby bronić i zobaczcie, jak szybko pozbywa się wieprz takiej armii. Mimo że straty jakieś ma, bo pałkarze też zdążą wybiec, to wydaje mi się, że ostatecznie na lepszą kontrę szansę będzie miał wieprz. Jest i armia wieprza, 1470 jednostek już ma i 1000 też ma Emir, więc widać, że jak jeden musi jeszcze dozbierać trochę, czy został zaatakowany, stracił 300 jednostek, to zawsze ten drugi w tym czasie zdąży dozbierać na tyle, żeby się na spokojnie wybronić.
No i teraz Emir mało stracił, ale też zanim dozbiera te 500 jednostek, czy ile tam potrzebuje, to u wieprza będzie znowu też około 1000 jednostek zapewne. Więc tu z 2000 jednostek minimum będzie potrzebne. No i też myślę, że ten timing by się przydał, bo inaczej to i tak będzie jednemu i drugiemu ciężko się przebić. I atak 1300 jednostek miał Emir i około 600 jednostek ma wieprz. No niby krzyczy, ale kuszników i tak zapewne będzie tyle, że nawet nie podejdzie pod siedzibę. No właśnie. Pałkarzy trochę stracił z 200 jednostek, no ale co z tego. Czy będziemy mieli jakąś wymianę? Zobaczcie, 1560 jednostek u Emira i 1600 ma wieprz. I szczerze, gdyby wieprz się dobrze wybronił, to będzie miał idealny moment na atak. Tylko pytanie, jak wielkie straty będzie miał, a jakieś na pewno będzie miał, bo pałkarze zapewne zdążą wybiec. Kusznicy myślę, że na spokojnie by sobie poradzili z tą ilością zbrojnych. Ale jak w końcu się przebiją, no to pałkarze do nich na pewno dobiegną i jakieś straty będą. Pytanie, przy ilu też wieprz musi atakować, bo ma już dość sporo, miał nawet 100 jednostek więcej od Emira. Nie no, będą jakieś straty. 100 jednostek, 150, no dobra, to nie jest tak źle. Może tam 200 stracił, można liczyć. Więc jak się szybko z tego podniesie, Emir będzie powoli rekrutował. Jakby zaraz ruszył, to byłaby szansa. Jak u Emira będzie 700 jednostek, to już znowu może być problem. Mamy atak wieprza, 1716 jednostek było i tylko 530 u Emira. Wydaje mi się, że jest tutaj spora szansa, ale zobaczcie, no przez to, że oni próbują po tej drabinie wchodzić, nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł. Gdyby bramą próbowali się przebijać, myślę, że byłoby to znacznie lepsze, chociaż tu jednostek już prawie nie ma, zobaczcie. No właśnie, jednak przewaga była już na tyle duża i to jest to, co mówiłem, że jednak wieprz miałby lepsze kontry, ponieważ ci kusznicy naprawdę dużo dawali. Jednak wybronić się lepiej i zaatakować z kontry jest znacznie lepiej niż mieć dobrą armię, no ale nie móc się przebić do środka. W kolejnym pojedynku zmierzy się Filip z wężem. No i pytanie, jak Filip zdąży się rozbudować i zacznie robić swoich pikinierów, zacznie robić swoje jednostki, to na pewno da sobie z wężem radę. A czy wąż dałby radę na starcie coś zrobić? Okej, tu chyba mamy jeszcze jakiś inny zamek węża, którego nie widzieliśmy wcześniej. Ostatnio w turnieju pojawiały się inne zamki, więc teraz zobaczmy. Chyba tam też Vesow pisał, że marszałek i wąż to są boty, nad którymi najwięcej czasu spędzał, jeśli dobrze pamiętam. A to jest ten taki jakby z rzeczką. Tutaj taka niby właśnie rzeka będzie przez środek. Tak, to jest ten zamek. Ten jest bardzo fajny. To jest chyba mój drugi ulubiony. I tam widzę pożary. Na razie nie jest łatwo. Przewaga u węża jest, mimo że też robi większy zamek niż wąż ma normalnie, daje sobie radę, żeby tam przyblokować, poniszczyć katapultami.
Ale Filip też już się zaczyna rozbudowywać. Ma coraz więcej rycerzy, ma balistę, nawet i drugą. I już będzie pomału problem. Nie wiem, czy armia węża będzie na tyle silna, żeby się przebić. No i teraz widzę, że wąż będzie miał chyba spore problemy. Zobaczcie. Co prawda trzyma te pieniądze, widać, że jakoś tam gospodarka pracuje, ale ta gospodarka też jakaś mocna nie jest tutaj, widać na przykład po tym. Jednostki za mocne też nie będą jak to u węża, więc jak na starcie nic nie udało mu się zrobić, to teraz z Filipem będzie mu bardzo ciężko. Bo ta armia pikinierów, która tutaj podejdzie i zapewne ci rycerze czy jednostki, które tutaj wysyła, na pewno są bardzo dla węża irytujące. I co z tego, że zbiera sobie pieniądze, co z tego, że będzie miał 28 tysięcy, czy nawet i 50, jak zaraz, no właśnie, jeszcze wyjdzie. Chciałem powiedzieć, że zaraz przyjdzie armia, a jak tym bardziej on wypuści najpierw swoją armię i zaraz przyjdzie Filip, no to jeszcze tym bardziej okej, dobra, to jeszcze nie mówię. Chciałem powiedzieć, że jak przyjdzie armia Filipa, to na pewno już sobie to Filip wygra. Ale ten pożar troszkę przyblokował. No jednostek zdąży wąż zrobić, ale i tak będzie mu ciężko walczyć. Musiałby naprawdę przyblokować, żeby wygrać. Mamy atak Filipa, no i nie wiem, czy to nie wystarczy. Zobaczcie, że u węża, no pieniądze rosną, armia powoli też 500 jednostek, ale czy to wystarczy, żeby się wybronić? No właśnie, no właśnie. Szansa dla węża była tylko na starcie. Na starcie musiałby podpalić, przyblokować i nie dawać się Filipowi rozbudować, ale że się nie udało, no to się kończy jak się kończy. Następny pojedynek to Nizar kontra Kalif. Zobaczymy, który z tych dwóch arabskich lordów sobie poradzi. Kalif jest bardzo mocny ogólnie tu na tym modzie, ale czy z wolnym startem też będzie taki mocny, czy jednak Nizar poradzi sobie lepiej? Na razie widać, że tu Kalif się za mocno murami zajmuje, trochę tak jak Wezyr. Teraz dopiero zaczął coś tam robić. Tu już widać, że ładnie wszystko pracuje u Nizara. A u Kalifa jeszcze powolutku są te browary, ale nawet karczmy jeszcze nie ma. No i pojawi się chyba problem u Kalifa taki sam jak u Wezyra. Zobaczcie. Jak zaraz przyjdzie nawet ten drobny atak asasynów, to może już wystarczyć. No, asasyni jeszcze nawet tam wyniszczają. Zobaczcie, jak przeszkadzają. Kalif biedny walczy, żeby tu gospodarkę rozbudować, a tu proszę. No, dokładnie. Dokładnie tak, Nizar za szybki. Kalif i Wezyr ewidentnie muszą popracować nad tym, jakie budynki są ważniejsze na początku. W następnym pojedynku mamy Ryszarda kontra Saladyna. To też będzie mocna walka. Liczę tutaj na świetne widowisko. I na to, Ryszard, że ty chociaż lepiej się rozbudujesz. Saladyn widzę, że zaczyna od jakiejś wieży i co? Czy to jest też zamek, który widzieliśmy, czy też będzie coś nowego? Bo u węża udało się zobaczyć coś nowego. Widzę, że tu naprawdę dużo tych murów potrzebuje.
No ładnie, zobaczcie, co tu się prezentuje. U Ryszarda podobnie, tylko skromniej. Ten zamek zapowiada się ciekawie. Ale Ryszard chyba lepiej sobie radzi na razie z gospodarką. Więcej budynków tu już jest. Tu na razie są same piekarnie, tu dwa browary, młyny, dobra, są młyny. Są budynki na rudę. Zaczyna Saladyn też funkcjonować, ale tu już jest drobny atak od Ryszarda. Ale jeszcze nic nie zrobi, chociaż tam już pod siedzibę podszedł. Jest u Ryszarda przewaga, Saladyn powolutku. 330 jednostek u Ryszarda już 350, u Saladyna 160. Dopiero słychać było, że ten pierwszy atak wyprowadził. Więc Ryszard znacznie szybciej się rozwinął, ale Saladyn zaraz też pewnie zacznie gonić, bo ma 4000. No i gdyby tu może były ustawione te średnie ataki, to Ryszard dałby radę wygrać, ponieważ już by może w międzyczasie był atak, gdy u Saladyna było 100 jednostek, ale że zbierałem do 800 czy tam 700, no to na razie jeszcze tak łatwo raczej Ryszard nie wygra. Jeśli w ogóle wygra, bo Saladyn zaraz też się jak rozbuduje, to na pewno będzie tutaj atakował. Gdyby była przewaga 300 jednostek, to może i by się udało, a tutaj jest atak 660 jednostek było i 470 ma Saladyn, więc na pewno to się nie uda. Saladyna zbyt duża obrona i nie wiem, czy Saladyn nie miałby nawet może szansę na jakąś kontrę, chociaż coś tam jednak stracił. No ponad 100 jednostek, no to raczej kontry jeszcze nie będzie. Ale tu się zapowiada też wyrównana walka, tak jak u Wieprza i u Emira. Mamy atak Saladyna, ale u Ryszarda też jest 750 jednostek. Saladyn widzę, że sporo pieniędzy zaczyna zbierać. Trochę może będzie jak Emir, że też będzie zbierał sporo pieniędzy i wolniej rekrutował. Ale no właśnie, jak Ryszard ma się bronić przed tymi łucznikami konnymi? Ci łucznicy konni będą bardzo upierdliwi. Ryszard nie ma dużo jednostek strzelających i to może być jego gorszy problem. Jeszcze udało się podpalić w środku. No to patrzcie, mamy po Ryszardzie. Mamy zapewne po Ryszardzie, bo to będzie blokada. Jak ci łucznicy konni jeszcze będą tu stać, zamiast wjechać do środka, jak to przeważnie robią, no to mamy GG pograne. Ryszard już długo nie powalczy jednak. Saladyn ma 20 tysięcy, zaraz uzbiera kolejną armię. Ryszard zanim się odbuduje, to już będzie po nim. Nie zdąży. Ty nie gadaj, ja dopiero teraz zauważyłem, że ja w jednym programie, który używam, mam wyłączone wyłapywanie dźwięków w OBS-ie. I chyba do tej pory nie było dźwięku z gry na nagraniu, nie będzie słychać. Zapomniałem ustawić, bo wczoraj streamowałem i na streamie często to wyłączam i zapomniałem dzisiaj ustawić z powrotem. To będziecie mieli najwyżej mój głos na początku. Saladyn z kolejnym atakiem, no ale Ryszard nie został zblokowany, 500 jednostek w teorii ma.
Czy to by wystarczyło? Nie sądzę. Jak jest 500 jednostek, to będzie ciężko. Może jeszcze Ryszard jakieś szanse by miał, żeby tu wrócić. Ale no, wrócić może w teorii, że się będzie cały czas bronił. Chociaż to i tak będzie problematyczne. To już by był koniec. Saladyn sam sobie to zepsuł, ale teraz pewnie już będzie całkowita blokada. Ogólnie to mam nadzieję, że nie będzie problemu, że tam dźwięku nie było przez pierwsze ile 4 czy 5 pojedynków. Najwyżej w muzyczkę wam dodam po prostu tak w montażu. Na dźwięków z gry niestety nie będzie. Też nie chcę zaczynać tego od nowa. Mam jeszcze drugą część tego turnieju zaraz do nagrania. Mam nadzieję, że to problem jakiś duży nie będzie. Zaraz będzie kolejny atak, już uzbierane prawie 1000 jednostek. No a Ryszard został zblokowany, 180 jednostek ma. Więc nie pogra już za długo, nic mu się nie uda zrobić. Zostaną jeszcze nam dwa pojedynki, a jutro będziemy kontynuować dalej. Jest i atak, no to mamy po Ryszardzie. To się będzie bił w następnym pojedynku marszałek ze szczurem. O właśnie, zobaczymy, kto tam sobie poradzi. Z małą ilością pieniędzy. Sami łucznicy konni by wystarczyli.
Wiadomość od lwiego
W kolejnym pojedynku zmierzy się tak szczurek i marszałek. No i zobaczymy, kto sobie poradzi z tym wolnym startem. Szczurek da radę, ma mały zamek, powinien dać radę. Wydaje mi się, że szczurek ma tu większe szanse. Może i będzie mu ciężko nawet walczyć z samymi rycerzami w tym pierwszym ataku. Ale powinien tą armię późniejszą uzbierać znacznie szybciej. Marszałek robi, no nie robi dużego zamku jakiegoś, więc powinien sobie też może i poradzić. Widać, że tutaj wszystko już ładnie pracuje. No chociaż dobra, marszałek myślę, że to wygra jednak, zmieniam zdanie. No nawet nie będzie szczur w stanie przyblokować, wystarczy grupa łuczników na wieży i nawet już nie podbiegnie coś zniszczyć. Tu zapewne jak jeszcze rycerze jacyś będą wysyłani od marszałka, to zaraz będziemy mieli blokadę u szczura.
Wiadomość od szczura.
No, myślałem, że przegra. On <laughs> prawie to przegrał tym pierwszym atakiem. No i zobaczcie, jakie szczurek ma problemy. Coś tam jednostek tu co chwilę się pojawia pod jego zamkiem i już jest nawet atak. 250 jednostek szczurek tylko uzbierał, a tutaj już cała armia marszałka idzie. Ja jestem ciekaw, czy marszałek mógłby gdzieś zajść daleko w tym turnieju. Jakby trafił gdzieś później na takiego Saladyna. Ciekawe, czy by marszałek z Saladynem sobie poradził. Że jakieś szanse na pewno są. Ostatni pojedynek na dzisiaj to mamy tak, szeryfa i sułtana. Tu szczerze ciężko mi powiedzieć, kto tu mógłby wygrać. Sułtan może być szybszy w rozbudowaniu i w zrobieniu jakichś jednostek, ale czy będzie w stanie od razu wygrać, czy przyblokować jakoś?
Bo szeryf jak się rozbuduje, to już na pewno sułtan sobie nie poradzi. U szeryfa rozbudowa ruszyła, no i wydaje mi się, że chyba sułtan nic nie zdąży tu za bardzo zrobić. Już zostanie wszystko zbudowane u szeryfa, to na pewno będzie miał spore problemy sułtan, żeby tam się przebić, bo będzie sporo kuszników, miotacze. Więc sułtana nadzieja to jest tylko robić coś w tym momencie, teraz. Ustawia się atak szeryfa, zobaczmy, jak to będzie. No, sułtan ma w teorii podobną ilość jednostek. Czy byłaby szansa, żeby sułtan miał jakąś kontrę? Chyba nie, bo dość sporo, no stówkę stracił, to może zaraz jakiś atak będzie. Ale mówię, jak już się rozbudowali, to widać, że u szeryfa wszystko idzie lepiej, będzie miał więcej pieniędzy. A nie wiem, czy w ogóle sułtan miałby jakieś szanse się tam przebić. Mamy atak sułtana, ale zobaczcie, ile tu jest procarzy, ile tu jest pałkarzy. Taki atak szeryfowi zapewne nic za bardzo nie zrobi. Może na chwilę go przyblokuje, to jest tyle, co może zrobić. A szeryf ma 13 tysięcy, sułtan ile uzbiera? No nie widać, żeby dużo zbierał. Ale przyblokuje dość mocno. No ale przy takiej ilości pieniędzy ta blokada nic w sumie nie zrobi. Ale pałkarze teraz tam ładnie wyniszczyli też. Jakby nie miał pieniędzy, to może jakaś blokada mogłaby się pojawić, bo ci pałkarze są w stanie naprawdę zniszczyć wszystko. Musiałaby popularność spaść teraz. Ej, szeryf naprawdę już stracił te pieniądze. Nie gadaj, żeby się tak udało zblokować. Tych dwóch zbrojnych i ten pałkarz, oni teraz tak czas kupują. Popularność na pewno teraz spadnie. A jak te balisty by jeszcze podjechały i jeszcze podpaliły, to już w ogóle by było. Ej, nie gadaj, że sułtanowi by się udało wygrać. By był najlepszy plot twist i to idealnie na koniec. Ile ten atak czasu już zajął? Widać, że cały czas jeszcze jakieś pieniądze się pojawiają. Cały czas tutaj budynki odnawia. Ale co chwilę też przybiegają pałkarze. Sułtan też dostał pałkarzy właśnie do wyniszczania, tak samo jak opat, i to im daje naprawdę dużo. Tylko muszą wszystko rozwalić. Kusznicy zaraz wrócą. No, nie będzie blokady. Ale sułtan był tu naprawdę bliski, żeby coś zrobić. Mamy atak szeryfa, 970 jednostek. 750 u sułtana. Jakby na odwrót się teraz wydarzyło, że to sułtan zostałby podpalony, to myślę, że też by mogła pojawić się blokada u sułtana. Kusznicy w dobrej formacji, na pewno jakieś straty spore będą, bo ci procarze to zostaną tam wystrzelani bez żadnych problemów.
No, spore straty. No, szeryf to wygra. Jak sułtanowi nie uda się zblokować, to innej opcji nie ma, bo on się nie przebije przez tych kuszników. Mamy kolejny atak szeryfa, zobaczcie, 1180 jednostek i 800 u sułtana. To raczej będzie ciężko, ale znowu jakieś mocne straty, jakaś przewaga może się tutaj cały czas robić. Ale teraz się udało tam podpalić ładnie. No, większość pałkarzy czy asasynów wpadnie w ogień. Kusznicy znowu ładnie będą mogli zrobić stratę. Ale to nie wystarczy, no sami kusznicy jak zostaną chociaż... Okej, tam ładnie nawet udało się zrobić te straty. No może i by udało się wystrzelać 100 jednostek? Się pomyliłem, jednak dadzą radę.
Staw wysycha w
Więc mamy koniec, mamy po sułtanie. No szeryf musiał to wygrać, no tam była naprawdę dobra szansa na to, żeby przyblokować szeryfa, ale brakło niestety.
Wszyscy muszą zasnąć.
Więc na tym kończymy część pierwszą. Ja zaraz lecę nagrywać część drugą i część druga oczywiście pojawi się jutro. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję też, że Wasze typy przeszły dalej. No i widzimy się jutro z drugą częścią. Trzymajcie się i do jutra. Na razie.